Fatima. Gdy dziecko biegnie do matki, oznacza to, że czegoś potrzebuje. Gdy zwracamy się do Matki Bożej z modlitwą, to znak, że potrzebujemy czegoś od Pana Boga. Gdy matka biegnie do swojego dziecka, biegnie dlatego, że dziecko jest w niebezpieczeństwie. Gdy Matka Boża biegnie do nas, jej duchowych dzieci, i ukazuje się nam w Fatimie, to przychodzi po to, że jesteśmy w wielkim niebezpieczeństwie. W żadne stulecie Matka Boża nie wkroczyła z tak naglącym pośpiechem, jak w nasz XX wiek. Maryja mówi: jestem Panią Różańca i przyszłam ostrzec wiernych, aby poprawili się i błagali o przebaczenie ich grzechów. Nie wolno im więcej obrażać Pana Boga, ponieważ już jest zbyt ciężko obrażony grzechami ludzi. Ludzie muszą odmawiać różaniec i niech odmawiają go każdego dnia. Te przesłanie Matki Bożej było 100 lat temu w Fatimie. A teraz? W jakich czasach teraz żyjemy? Jak Pan Bóg jest obrażany grzechami ludzi? To grzech niszczy świat. Niech te słowa Matki Bożej Fatimskiej pozostaną w naszych sercach głęboko. Stańmy przy Maryi i dla Pana Boga z Maryją zdobywajmy świat, ten lepszy świat. Amen.
Amen.
Święty Maksymilian Maria Kolbe każdego dnia zawierzał Maryi w ramionach cały świat i w jej opiekę. A przed II wojną światową Maksymilian pisał: współczesny świat jest zbyt zdominowany przez szatana i będzie jeszcze bardziej w przyszłości. Konflikt z piekłem nie może być wygrany poprzez ludzi, nawet najbardziej najmądrzejszych. Jedyna Niepokalana ma od Boga obietnicę zwycięstwa nad szatanem. Szuka dusz, które całkowicie oddadzą się jej, które w jej rękach będą potężnym narzędziem do zniszczenia szatana i głoszenia Królestwa Bożego. Niech właśnie te słowa świętego Maksymiliana pozostaną w naszych sercach. Stańmy przy Maryi i dla Pana Boga z Maryją zwyciężajmy świat, ten lepszy świat. Amen. Amen.
Kochani, jaka jest potężna moc Matki Bożej i modlitwy różańcowej? Papież Urban VI zaświadczył, że różaniec codziennie przynosił nowe łaski do chrześcijaństwa. Don Juan przypisywał zwycięstwo swojej floty pod Lepanto potężnemu wstawiennictwu Królowej Różańca, a Senat Wenecki pisał do innych państw, które brały udział w krucjacie: To nie generałowie, nie bataliony czy oręż dały nam zwycięstwo, lecz Matka Boża Różańcowa. Amen!
Amen!
Stańmy przy Maryi i dla Pana Boga z Maryją zwyciężajmy świat.
Ten lepszy świat!